Instytut Dialogu Międzykulturowego Jana Pawła drugiego w Krakowie to instytucja samorządowa, której głównym zadaniem jest promowanie i rozpowszechnianie nauki wielkiego papieża.
Wiedzieliśmy, że w roku dwa tysiące dwudziestym chcemy zrobić coś szczególnego, coś, co dotarłoby do wszystkich Polaków, co by nas w jakiś sposób też zjednoczyło i każdy w jakiś sposób mógłby się zaangażować w to wydarzenie. I pomyśleliśmy, co by to mogło takiego być. I powiem szczerze, że bardzo spontanicznie wpadliśmy na pomysł, że będzie to piosenka.
Podczas koncertu jedenaste kolędowanie z Janem Pawłem drugim w Operze Krakowskiej odbyła się oficjalna premiera teledysku Nie zastąpi Ciebie nikt.
Utwór, który został specjalnie napisany na tę okazję. Muzykę napisał pan Romuald Lipko, słowa pan Marek Dutkiewicz, no i w wykonaniu wybitnych artystów scen polskich.
Kasia Moś, Marek Piekarczyk, Natalia Rubiś, Mateusz Ziółko, Wojtek Cugowski, Dorota Osińska to są artyści, którzy odpowiedzieli na nasze zaproszenie i wzięli udział w tym projekcie. Myślę, że warto też zaznaczyć, że podeszli do tematu bardzo honorowo, ponieważ nie pobrali żadnego honorarium i wynagrodzenia. To był też taki wyraz wdzięczności i miłości dla Jana Pawła drugiego.
Piosenka jest w sieci niecały tydzień, a odsłuchano ją już ponad sześćset tysięcy razy.
Zgłaszają się i dzwonią do nas bardzo różne osoby, i prywatne, i osoby, które zajmują się w jakiś sposób muzyką, ale w sposób nieprofesjonalny, prosząc o nuty, prosząc o podkład czy chwyty na gitarę, czyli oznacza to, że idzie piosenka w świat.
Utwór Nie zastąpi Ciebie nikt ma głębokie przesłanie.
Ta piosenka to jest taka pigułka historii papieża. Idzie biały pielgrzym w tych czasach beznadziei. Wiadomo, mamy czasy mroku komunistyczne, przychodzi papież, jest siedemdziesiąty dziewiąty rok, zstępuje Duch Święty i co się dzieje? Odży-, ożywa nadzieja w Polakach, tak? Jakaś nadzieja na lepsze jutro.
Stał się cud, zniknął lęk.